Druga nuta wjeżdża, będzie ekskluzywnie. Zakończenie roku skończy się pozytywnie. Pożegnamy starszych, czyli ósmą klasę. Niektórzy dalej do szkoły, a reszta trzepać kasę. Ale od kasy jest ważniejsze zdrowie. Mam nadzieję, że to siedzi też u was w głowie. Życzę wam farta na nowej drodze, oby bez przypału, chroń ich dobry Boże. Pamiętajcie wspólne chwile, to co było dobre. Wyciągajcie wnioski, rozkładajcie je na drobne. Niech sumienie was prowadzi odpowiednią drogą, żeby życie wasze nie było dla was trwogą. Tutaj wychowawcy zawsze wam pomogą. Oni zdziałać tu naprawdę bardzo dużo mogą. Nie róbcie se lipy, bo zapłacicie karą srogą.
To moja gra, modlę się do Pana Boga, żeby moje życie było lepsze. Dziękuję wam za te wspaniałe kilka lat. Teraz was muszę opuścić, może to trochę smutne. Łezka się pokręci, ale przecież będzie dobrze. Były też takie dni, które były bardzo ciężkie. Dziękuję wam, że byliście wtedy przy mnie. Sam se otworzyłem bramę, pokój amen z wami.
Miło spędza się tu czas, nie jest źle, jak to malują. Każdy uczy się na błędach, ale nie każdy rozumie. Rodzina to najważniejsze, co na ciebie czeka. W życiu nie jest łatwo, musisz czasem też poczekać. Żeby coś uzyskać, trzeba do tego dążyć. Ciężko się postarać, stanąć na nogi. Kiedyś nie myślałem nad konsekwencjami. Jako dzieciak młody latałem pod blokami. Mieszałem się w problemy, kradzieże i bójki. Patrzę za okno ciągle, rozmyślam czyny. Jakbym mógł cofnąć czas, pewnie stałbym się inny. Inny. Myślę o życiu przyszłym, nie o przeszłości. Teraz zmieniam świat swój z ponurego na kolorowy. Kolorowy. Kolorowy.
To moja gra, gra, modlę się do Pana Boga, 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 żeby moje życie było lepsze, lepsze, ziomek, lepsze. Sam se otworzyłem bramę, co ziomek? Sam se otworzyłem bramę, pokój amen z wami, elo.